Istota życia ciężkie czasy tworzą. Witam w kolejnym nagraniu. Zauważyłem, że poprzez wrzucenie mojego ostatniego filmu algorytm, szczególnie na kanale YouTube, podcina mi skrzydła i blokuje wyświetlania dla Was filmów i nie pojawiają się u Was w subskrypcjach. Spodziewałem się, że tak będzie, jak i również mam maleńkie problemy z zatwierdzeniem wszystkich filmów oraz dwa moje nagrania zostały usunięte. Choć nie wiem czemu, gdyż moje przekazy i refleksje są właśnie dla Was. A przecież one są takie bajkowe lub trochę fantastyczne, jak z kosmosu czy wszechświata. Ale kto by w to wierzył? Przecież dla jednych słuchających jestem zwykłym foliarzem, a dla innych przesyłam bezwartościową treść. A dla ciebie, istotko, jestem kimś, przy kim czujesz, że rezonujesz i doświadczasz ze mną i wiesz już, że nie jesteś sama, bo po drugiej stronie nagrywający to istota życia, twoja, że tak nazwę, bratnia dusza. Wybaczcie mi moją ostatnio niską wibrację, ale ja mimo połączenia ze źródłem również muszę pokonywać kolejne przeszkody istnienia i egzystencji oraz coraz cięższe doświadczenia, które wszechświat podsyła mi dla kolejnego wzniesienia. Przy czym sprawdza, czy podjęte przeze mnie wybory, drogi i cele są tymi najcenniejszymi i poprawnymi. Wszechświat sprawdza ostatnio dość mocno mnie, czy nie zbłądziłem, czy nie zbłądzę, czy nie poddam się manipulacji, czy nie zawrócę, czy na pewno nie poddam się mimo tak potężnych ostatnio i przykrych doznań, które mnie spotykają. Pewna zaufana istotka ostatnio mi powiedziała, a właściwie dała mi wiatr w żagle i pozwolę sobie ją zacytować. Zobacz, istota, jakie trudy przed tobą stoją, więc doświadczaj z całych sił i nigdy się nie poddawaj, a zobaczysz, jaką masz wielką, świetlistą moc. I mimo iż wszystko to, co piękne, pojawiło się w ostatnim okresie w moim istnieniu i otoczeniu, to pojawiło się tylko na chwilę. I wszechświat mi wszystko boleśnie zabrał, ponieważ ma inne, jeszcze większe plany wobec mnie. Przyznaję wam, że mimo mojego pięknego połączenia i energii ze źródłem i wsparcia, jakie otrzymuję, to i ja potrafię być czasami niemiło zaskoczony, że to piękno i harmonia, którą buduję krok po kroku w mojej egzystencji, pojawia się i znika bardzo szybko, mimo iż tak sumiennie i trwale ją budowałem.
Przedstawię to Wam na takim przykładzie. Budujesz na przykład z klocków zamek i zajmuje Ci to bardzo dużo czasu i energii oraz skupienia. I gdy już zostaje Ci tych kilka ostatnich klocków, aby skończyć, gdy jesteś dumny z siebie i patrzysz na swoje dzieło ze wzruszeniem i radością, aż tu w ułamku sekundy ktoś lub coś burzy ci to wszystko. Cały twój trud, całą twoją radość, która znika jak bańka mydlana. Pamiętaj, że jeśli będziesz miała i miał takie sytuacje na swojej sinusoidzie istnienia, musisz wyciszyć się, poczuć połączenie ze źródłem i podjąć decyzję, czy budujesz jeszcze raz krok po kroku to samo od początku, albo uznajesz z chwilowym ludzkim ciężkim bólem, że to znak od wszechświata, że przecież ty już zbudowałeś ten piękny zamek, radował cię, ładował energetycznie, gdy na niego spoglądałeś dumnie. Patrząc z innego punktu, może ktoś nie szanował i nie uszanował i nie zasługiwał na ten zamek lub uznał, że ty nie zasługujesz na niego tak po prostu. Więc podjąłem decyzję, że teraz czas na kolejne doświadczenie, a tamten mój wysiłek i trud włożony zostawiam wszechświatowi. Ostatnio moje źródło cały czas przesyła mi takie zedytowane przeze mnie motto: ciężkie czasy tworzą twarde istoty, a twarde istoty tworzą dobre czasy.
Więc przyjąłem do siebie, że kreując piękne chwile i czasy oraz piękne doświadczenia, przeplatane mogą być sinusoidą, czasami tak bolesną, ale wiem, że dzięki temu jestem jeszcze twardszą istotą, która będzie tworzyć i kreować piękne i dobre czasy. Ostatnio, rozmawiając z innymi istotami i wymieniając się doświadczeniami, to zauważyliśmy, że jesteśmy i istniejemy chyba w najtrudniejszych niestety czasach dla ludzkości. Więc nie poddawajcie się w tych trudnych czasach, nie załamujcie się, tylko podnieście proszę głowy do góry i pamiętajcie, że to właśnie wy, że to my mamy tak ciężko i czasami może i boleśnie doświadczamy, ale pamiętajcie, że tylko tak możemy zmienić to wszystko w źródlaną, piękną ziemię. Jeśli wyrażasz zgodę, zakotwicz sobie to przesłanie, że samo się nie zrobi. Potrzebujemy wszyscy wznieść się na wyżyny swoich możliwości i mimo iż przypuszczam, że i wy macie coraz częściej chwilę zwątpienia, to zapamiętajcie sobie to zdanie i zawsze pamiętajcie, to w nas jest źródło, w każdym, każdej z nas i rozpalajmy je wokoło i kreujmy nasz świat i otoczenie, aby stawał się coraz piękniejszy i piękniejszy, bo tylko my to możemy zrobić i nikt za nas tego nie zrobi. Pamiętajcie o tym, proszę. Pamiętajcie, że to my jesteśmy światłem. A teraz wsłuchajcie się w te słowa, w których przesyłam wam dużo refleksji. Zdaję sobie sprawę, jak trudno jest poruszać się między tym, co rzeczywiste, a tym, co nazywamy matrixem, będącym starannie stworzoną iluzją, która została nałożona na nas w celu kontroli i zniewolenia.
To skomplikowana koncepcja do wyjaśnienia, ale w miarę jak odkrywasz kolejne warstwy kłamstw, tym łatwiej będzie ci zrozumieć poziom oszustwa oraz głębię i zawiłość iluzji, w której żyjemy. Kiedy wszystko, z czym jesteś skonfrontowany od urodzenia, zostało stworzone tak, abyś uwierzył w konkretną rzeczywistość, bez względu na to, czy jest prawdziwa, czy nie. Ale niestety zaczniesz wierzyć, że mimo iż jest nieprawdziwa, to dla ciebie może być prawdziwa. Zastanów się, dla małych dzieci święty Mikołaj jest prawdziwy, ponieważ wmówiliśmy im to za pomocą różnych metod oszustwa. Istnieją książki, filmy o nim. Wszyscy go znają i o nim wiedzą. Przynosi prezenty, zjada ciasteczka, które mu zostawiają dzieci. Dzieci wiedzą, jak wygląda, gdzie mieszka, jak podróżuje i że czuwa nad nimi, aby sprawdzać, czy byli grzeczni, czy niegrzeczni. Dzieci żyją w iluzji, którą nazywają rzeczywistością, ponieważ tak ją dla nich zaprojektowaliśmy. Podobnie i my jesteśmy jak małe dzieci, które na wszelkie możliwe sposoby niestety oszukano, byśmy myślały, że żyjemy we wrogim świecie, w ciągłym chaosie, ponieważ taka jest nasza natura. W świecie niedostatku, głodu i ubóstwa, ponieważ jest nas zbyt wiele na planecie, która powoli umiera, ponieważ nie dbamy o środowisko. Daliśmy się nabrać na myślenie, że jesteśmy słabi i bezbronni, bezsilni i nic nieznaczący, że jesteśmy jedynie trybikami w starannie opracowanym systemie opartym na pieniądzach i podatkach, ponieważ jest to jedyny sposób funkcjonowania społeczeństwa.
I uwierzyliśmy, że to jest prawdą. Ale tak nie jest. To iluzja, którą skrupulatnie tworzyli przez stulecia za pomocą nieograniczonych zasobów dla naszego zniewolenia i pozbawienia nas władzy. Ale tak jak dziecko pewnego dnia zdaje sobie sprawę, że święty Mikołaj nie istnieje, tak nadszedł czas, abyśmy my dorośli stawili czoła chorej iluzji, którą karmią nas przez pokolenia. Prawda jest, że nie jesteśmy słabi. Jesteśmy potężni. Świat nie jest ubogi, lecz obfity. I nie jest nas zbyt wielu, ale wciąż jest nas zbyt mało. A z natury nie jesteśmy źli, ponieważ jesteśmy kochający. Rozwijamy się we współpracy i wspólnocie, a nie w separacji i rywalizacji. I nie jesteśmy nieistotni. Jesteśmy największym dziełem źródła. To tyle w tym krótkim nagraniu. Dziękuję bardzo za słowa wsparcia i dobrą energię, jaką otrzymuję od Was. Dziękuję za wszystkie komentarze, maile. Nawet nie wiecie, jakie to jest dla mnie wielkie wsparcie. Jak to nadaje sensu dla kolejnych nagrań. Kończąc to nagranie, chciałbym Wam powiedzieć, bądźcie czujni i ostrożni w tym ziemskim dniu, który będzie za niedługo, jaki jest nazwany Tłustym Czwartkiem, a właściwie bądźcie ostrożni i czujni od tego dnia. Zdrawiam.